Siema, witam was w dzisiejszym filmie. Na pewno pamiętacie tą scenę ze wczoraj. Siema mordy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym... Witam w dzisiejszym patowlogu. I po tym już po nagraniu stwierdziliśmy, ej kurde, nagrywamy to bez kitu. Ciężko byłoby nagrać patowloga, ale stwierdziłem, że mogę nagrać dres teleturniej albo pato teleturniej, coś takiego. I po prostu z chłopakami będziemy zadawali sobie pytania związane oczywiście z takimi typowymi dresikami. I to właśnie będzie dzisiaj na filmie. I dzisiejszym filmem też już myślę, że na pewno dobijamy trzysta tysięcy widzów, bo niewiele brakuje. Także jak jesteś nowy mordo, subskrybuj kanał koniecznie. A jak podobają wam się takie akcje jak wczorajsza i dzisiejsza, bo ona jest trochę takim follow-upem do wczorajszej też, no to po prostu zostawiajcie polubienia, będę bardzo wdzięczny. Jak bijemy ich dużo, to słuchajcie, zaproszę znowu Adriana i Błażeja i nagramy coś po raz kolejny. Tymczasem zapraszam was już na odcinek. Jazda! Siema mordy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Ja, Karol, zainspirowany moją łysą łepetyną, wpadłem na pomysł, że nagramy pato teleturniej. Są z- ze mną moi pato koledzy.
A, a witam, elo.
Siema, elo, witam.
Siema, witam, elo. <laughs> Będę im zadawał pytania, które, które każdy dres powinien wiedzieć, dlatego też mamy dzisiaj czapeczki dresa. No to jest wyjątek dresa. To jest...
Weź się ściągnij, gościu.
To zabrakło, zabrakło czapeczki.
To jest, słuchajcie, skapnijcie się, o co chodzi, jak już będziemy grali w to, bo ja im to tłumaczyłem teraz i sami nie wiemy w sumie, o co chodzi. Zaraz się wszystko okaże. W każdym razie zapraszam do Pato Teleturnieju. Dzisiejszymi gośćmi są Adrian oraz yy, For Life.
O, już, witam, jeżdżam.
Witam.
Jako że każdy patus powinien to wiedzieć, bo wiadomo, że patusy w szkole nie uważają za bardzo, ale na tej jednej lekcji powinni uważać. Jaki ma wzór chemiczny alkohol etylowy?
To tylko ty chodziłeś do liceum, do technikum chemicznego, stary.
Właśnie. Czekaj, alkohol etylowy?
To ile ma węgli chociaż, powiedzcie.
Ile co ma co?
Węgli chociaż ile ma?
Sześć.
Wiedziałem, dlatego się nie odzywałem, bo wiedziałem, że mam mniejszą szansę, żeby dobrze strzelić niż źle.
Yy, dwa, C dwa H pięć O H. Dobra, w każdym razie, no to były te trudniejsze pytania.
Okej.
Kolejne pytanie będzie dużo łatwiejsze. Słuchajcie, yy, jesteście, idziecie z Sebą na, na osiedle. Yy, spotkaliście Franka. Franek często kasę, yy, bierzecie od niego kaskę, nie?
Mhm.
I teraz, jakie są trzy przedmioty, którymi można, które pomogą wam w sytuacji z Frankiem, żeby wziąć od niego pieniądze?
No piwko na pewno.
Ale w jak, jaki sposób ci pomoże?
Ale to ci pomoże.
No, że dajesz mu piwko, on się upija i bierzesz.
<laughs> To już jest źle.
No tak, nie, dobrze.
Ej, masz piwko, <laughs> a potem dawaj.
No to piwki, no jak źle?
Źle! No jak piwkiem?
Dobra, dawaj, drugi.
Ty dajesz sobie, kurwa.
<laughs> Dawaj drugi, no dawaj, dawaj.
Drugi dajesz.
Jak to źle?
No, no gdzie?
No źle, no jakie piwko?
No nie wiem, jakiś baseball, jakiś chłopie kasket, a nóż czy coś. No to...
<laughs> On myśli?
No a piwkiem można uderzyć gościa.
To butelką od piwa, nie piwkiem.
No właśnie, ale
To piwkiem.
<laughs> Wylewasz piwo i...
prawdziwy, prawdziwy Seba nie wyleje piwa.
No właśnie, nie for, nie.
No ale nie, będzie zamknięte piwo.
Weź, idź stąd, jesteś słaby.
Na początku pijesz, a...
Co my nagrywamy w ogóle? <laughs> Pato teleturniej. Na spinacie za karę.
Kurwa mać.
Dobra, mam kolejne pytanie. Ul- trudne, Boże, łatwe.
Trudne, łatwe.
Ulubiona firma każdego patusa.
Adidas!
Adidas.
Pierwszy byłem, pierwszy byłem, nawet walnąłem.
Pierwszy byłem. Nie, nie, no kurde.
Ej, stary.
Adrian był pierwszy.
Nie!
Zawalnąłem zanim, zanim dokończyłeś, to powiedziałem.
Adrian był pierwszy. Adrian był pierwszy.
A, pak, pak, pak.
Jakiś piercing trzeba.
Ale słuchajcie, oprócz Adidasa jest też druga firma.
Nike.
Dobrze. Dobrze. <laughs>
Dobra, nie. Do nosa.
I teraz słuchajcie, kolejne pytanie związane też trochę z ubraniem patoświrów. <laughs> Najbardziej znane buty dresów.
Maratony.
Dobrze.
Kurwa.
<laughs>
Mój W F-ista z podstawówki zawsze miał maratony. <laughs> Co nie znaczy, że był dresem. <laughs>
No ale maratony są takie, że faktycznie dresiki na osiedlu często noszą. Przy, zostaniemy przy ubiorze.
Mhm.
Ulubione spodnie dresów.
No trzy paski.
W sensie typ spodni.
No dresy.
No dobrze.
No to, to, to źle powiedział.
Nie, no trzy paski dresy.
Nie liczy się. Ja nie, ja przyjm-, nie przyjmuję tego spinacza.
Liczy się. Bierzesz.
Nie chcę sobie na palca
<laughs>
<laughs> A.
przyczepić.
Dobra, to się przygotujcie. Jest kolejne pytanie. Ulubiony napój dresów.
Piwo.
Dobrze. <laughs> No proste, bardzo proste było.
<laughs>
No zakładaj, zakładaj. <laughs> Jak będziesz oddychał?
No.
Jak ty to masz? Aha, to na uchu, tak.
Mm, jest sobie Seba, nie?
Mhm.
I Seba ma dziewczynę.
Karyna.
Za...
Dobrze.
Ma na imię Karyna.
No tak, no też to chciałem powiedzieć. No też to chciałem powiedzieć, no.
<laughs> Ale nawet nie dokończyłem pytania.
<laughs> Ale wiedziałem.
Ej, to boli.
<laughs> No to, to ma boleć.
No, mnie tak uszy bolą. Nosa nie czuję.
Bycie dresem boli. <laughs>
<laughs> No.
<laughs>
Ulubiona broń dresów w Krakowie.
Maczeta, maczeta.
Dobrze.
Tak jest!
No.
Ej, to boli.
No dobra.
Dobra. Największy wróg każdego dresa.
Pierwszy.
No Adrian.
Pięć.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Źle.
Chcesz odpowiedzieć? Bo nie musisz.
Nie. Nie muszę i nie chcę.
Nie chcesz? Ale nie, nie będzie to zwią- nie, nie, nie będzie.
Nie. Nie, nie będzie to? Policjant.
No tak.
Kurwa, ale proste.
<laughs> No tak, no tak, no tak.
<laughs>
No policja jak to, nie? <laughs> Element ubioru, który zawsze ma dres.
Ostatnie pytanie. Nerka!
Dobrze.
A! Nie pomyślałbym.
Miałem powiedzieć, że można wymienić, yy, możemy trzy szanse, no bo to też ciężko trafić dokładnie, ale dobrze, dobrze, o nereczkę chodziło. Najczęściej ulubiony sport dresów.
Piłka nożna.
Tak, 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 tak.
Ja, to było proste.
Możemy powiedzieć sport, że bicie ludzi, czy coś, nie?
<laughs>
Dlatego tylko chciałem powiedzieć, że był normalny sport, normalny.
No, rozumiem.
To moim zdaniem jest łatwe, bo to jest takie sto procent typowe. Taki typowy Seba zawsze, zawsze jeździ jedną marką samochodu.
B M W.
Tak, no to Błażejo.
No, ale ja już nie mam gdzie tego przyczepić.
Ostatnie.
Ma, jak ja mam więcej od ciebie i... i... <laughs>
A!
Brwi? Do brwi?
Nie no. Ucho.
Dobra, to będzie mega proste, więc tutaj szybkość jest, tak.
I ostatnie. Ostatnie, ostatnie pytanie.
Dobra, no. Leć.
Przygotuj się, Błażejo, bo to jest mega proste, bez bez kitu. Więc radzę wam od razu klikać. I powiem tak, falstarty teraz są niezaliczane.
Okej.
No.
Trzeba po końcu pytania. Najpopularniejsza fryzura dresa.
Łysy.
Tak. I tym miłym akcentem kończymy ten odcinek, także...
Ale...
Dawaj, nie, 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 wra- e, on oszukał, powinien sobie przyczepić jeszcze jednego.
Za to musisz zrobić fikołka. Za karę!
Ale dresy nie robią fikołków.
Dresy robią salta. Low kicka!
<laughs>
Dawaj low kicka!
To dostajesz low kicka w dupę od Adriana.
Ale mam czerwone uszy.
Oh fuck.
Ono. Dostajesz low kicka w dupę od Adriana.
Dawaj! Ale low kicka jak się robi low kicka, stary?
No dawaj.
<laughs> Czekaj.
No.
To, to nie był low kick.
No co ty nie powiesz?
Ale dobra, tak naprawdę oszukaliśmy was i nie jesteśmy dresami.
O.
Elo!
Wow.
O! O, youtuberzy oszuści z jednym patosem prawdziwym.
Dobra mordy, dzięki za odcinek, w takim razie żegnamy się z wami. To był taki w sumie follow-up do wczorajszego filmu, gdzie tym tą nożem się bawiliśmy i w trakcie tego wpadliśmy na ten pomysł, także dzięki za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało.
Oho.
Koledzy trochę pocierpieli.
Ale następnym razem ty pocierpisz. To nie jest wcale takie fajne.
Nieprawda.
Ło, masakra.
Patosy nie cierpią. Dobra, dzięki za odcinek, trzymajcie się mordy. Piona!
Elo!